Witam. Słyszeliście, co znowu zrobił Donald Tusk? Mistrz obietnic obiecał nam wszystkim kwotę wolną od podatku. Wszystkim Polakom mówił, że to priorytet, że każdy z nas odczuje ulgę w portfelu. I co? Się wycofał niedawno. Pstryk, obietnica poszła w zapomnienie. A dlaczego? Bo budżet niby jest za ciasny. Ale wiecie, jakoś wcześniej o tym nie wspomniał, gdy składał swoje piękne deklaracje. Teraz, gdy przyszedł czas na konkrety, rozkłada ręce i mówi: no, nie da się, nie da rady. To już któraś z kolei obietnica. Nawet nie wiem, kto to liczył. Ile tych obietnic okazało się pustym hasłem. A wy myślicie, że Tusk jeszcze nas czymś zaskoczy? Czy to standard jakiś? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Marcin Marciniak o tym, co ważne.